Hej, witam was Pannigs w kolejnym odcinku zagramy w GTA 3 i robimy kolejną misję. Jak łowić ryby.
I think my partner's a rat. We gotta shut him up permanently. He goes fishing out of his boat near the lighthouse on Portland Rock most nights. Steal a police boat. Make sure his backstabbing plans are sunk. I want him sleeping with the fishes, not eating them.
Dobra. Idź ukradnij łódź policyjną. To jest nasze takie pierwsze zadanie dzisiejsze.
So, Mrs. Jerry, she's not a pretty lady.
Wytłumaczone było, że mamy znaleźć policyjną łódź, dlatego policyjną, bo ona ma działko do strzelania.
She's more like an offensive lineman or a tight end. Big and hairy, but fertile. She gives Jerry 5 kids, but she's even bigger.
No gość łowi ryby, więc możemy go ściągnąć jakoś.
Now she's like a whole offensive line. He feels no pride in himself. He has no pride in his marriage. He is ashamed of this wonderful lady who bears him so many young. And he comes to me and he cries, Fernando, save my marriage.
Zastanawiam się, czy nie mogę go po prostu na przykład ze snajperki ściągnąć.
I love my wife, even though she is a fat worker.
Tego gościa.
And I say, Jerry, you are a man. It is a man's duty to love his wife, even if she is like a farmhouse.
O, aż się przekonamy zaraz.
And now Jerry is saved.
Jeszcze jestem po tej drugiej stronie, gdzie no większość ludzi mnie nie lubi.
By sleeping with other women.
Whatever it takes to save a beautiful union, a blessing.
A beautiful union by an adulterer and Queen Kong.
Bo jakby inaczej.
<laughs> That's
Co to? Tu jest ta łódź policyjna, dobra. Mogę tu spaść? No, trochę wysoko. Dobra, i tak nie widzę innej drogi, więc tylko 3 kamizelki stracić. No wsiadaj. Kieruj się do latarni i zmaż partnera. Popłyniemy tędy, chyba będzie szybciej. Ta trochę tam wiecie, trochę brak mapy trochę nam może przeszkadzać, ale no myślę, że w tą stronę będzie szybciej do naszego celu niż no jakby z drugiej strony. Naokoło, wydaje mi się, że naokoło wtedy byśmy po prostu lecieli. Około jakiejś latarni łowi. Ja tutaj jeszcze żadnej latarni nie widzę. Na razie widzę jakiś statek. Oj, coś tam dalej widzę już.
Góra lodowa. Tu jest latarnia. Aha, on wyrzuca granata i tak łowi ryby. Dobra, spróbujemy go złapać. Czekajcie chwilkę. Dobra. I już mogę go gonić. Po prostu musiałem co zanieść okno, bo trochę mi tutaj słońce świeciło i to bardzo nie widziałem. Tutaj właśnie tej łódki naszego przeciwnika. On wyrzuca tutaj te beczki, wiem o tym, że wyrzuca, że będą one wybuchać. Dobra, uszkodzenia. Nie wiem, czy przypadkiem jakbyśmy byli na tym, jak to się nazywa, na plaży, czyśmy nie mogli go ze snajperki ściągnąć. O, pali się. Dostaliśmy trochę kasy. I mamy na razie spokój. Dobra, super. Łódka może sobie tutaj stać. Teraz tylko dojechać do kolejnej misji i myślę, że się usłyszymy za chwilkę, jak tam dojadę. No dobra, jestem już na miejscu. Grę sobie zapisałem i robimy kolejną misję.
You useless bastard! You totally messed up! My ass is on the line, and you can't even kill a goddamn fly! I paid you good money to kill that witness, and he ain't dead! And today he's gonna make a federal deposition. He's being moved any second now from the Carson General Hospital up in Rockford. If he squeals, I squeal!
Jednak przeżył ten wybuch.
Yep, I've been drinking again.
No i dziwne, że mu się udało to jakoś zrobić. Nie wiem, do wody skoczył może? Możliwe. Nie wiem. Teraz idziemy uszkodzić tą karetkę. Myślę, że tym samochodem powinniśmy dać radę. Albo jak znajdę jakiś trochę szybszy, tak to chętnie go wezmę także. I jest, widzę już szybszy samochód. I biorę ten.
Stringer. Na pewno szybszy, ale już nie, dobra, myślałem, że dymi ostro.
Has come home.
Dobra. Nie, dymi jednak. Daleko jedziecie?
Party out here in Liberty City, yo. You know we got something going on. Popping bottles, Dom P in it, freestyling it.
Co? Czekajcie.
Hi, I'm Candy, one of the sexy game girls. You can catch all of us lovely ladies doing our thing at Hip Hop Hunt.
Kto do cholery leży? Uszkodzenia, on jeszcze żyje. Dobra. Misja zakończona, yeah! Jezu, co za wybuchy! O Jezu! Ale ten samochód już pięknie wygląda. Misja fajna, szybka. Nietrudna. Dobra, może pojadę sobie kupić tą kamizelkę, bo teraz będą takie misje, pewnie dużo strzelania i tak dalej, bo tam przy okazji sobie trochę poczytałem, jakie misje mnie czekają tutaj w przyszłości. Po prostu sprawdzałem, ile misji będzie, ile tych odcinków, ile mam sobie zrobić tych miniaturek i tak dalej. No i wyszło tak, że z 20-25 odcinków będzie z GTA. Już mi strzelają. Fajna ta bazuka, podoba mi się. To on był taki tą taką dmuchaną lalą. Takie wrażenie miałem. Taki, no co to było? Taki trup, nie trup. Dawaj samochód. Tam ci zaczną do mnie strzelać. Dobra, idziemy do tego D. Zrobić tutaj kolejną sobie misję. Nie zapiszę gry, bo mi się trochę nie chce. Zajebiście, zawsze mi ktoś musi zablokować drogę, nie no, geniusze, naprawdę. Geniusze tutaj prowadzą te samochody wszystkie. Może coś innego, jakaś inna muzyczka, bo to była taka sobie flashback może.
Let's have another record.
Chyba wejście nieco z drugiej strony.
Here's I'm hot tonight.
Aż ludzie z torbami latają.
I am hot.
Tu tutaj coś jest? Tak, tutaj mamy kolejną misję, yeah. Liberator.
First of all, let me thank you for dealing with that personal matter. People will read something into anything these days. Experience has taught me that a man like you can be very loyal for the right price, but groups of men get greedy. A valued resource, an old Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South Americans in Aspatria. They're trying to extort additional funds from me, but I don't believe in renegotiation. A deal is a deal, so they'll not see a penny from me. Go and rescue my friend. Do whatever it takes.
Dobra, idź porwij samochód Kolumbijczyków w ten sposób. Kolumbijczyków. Czy to był taki ten duży? Mam takie wrażenie, że on będzie na drugiej wyspie. No, znaczy na tej pierwszej. A sobie zobaczę, czekajcie, momencik. Dobra. Jednak miałem rację, pamiętam, jak wygląda ten samochód. Tylko teraz musimy go zdobyć. A on się respi przy tej właśnie stoczni, nie stoczni. To mieliśmy tą misję z tym snajperem na dachu, że mieliśmy ściągać tych Kolumbijczyków na statku.
You know what time it is, don't you? It's time to shake it up with me, Tony, here on Flashback.
Chyba Kolumbijczyków, tak mi się wydaje. Nie, Kolumbijczyków na pewno.
Flashback, flashback, flashback.
Tam były wtedy samochody.
Would you like a kitten?
To tam muszę pojechać i wziąć właśnie samochód.
Have one delivered. Just log on to petsovernight.com and we'll send you a cute kitten overnight. Petsovernight.com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
No, to, tak właśnie coś kojarzyłem ten samochód, dobra, ale muszę zobaczyć, w którym to było miejsce dokładnie.
Flashback FM, where every night's a dance party.
Bo nie pamiętam dokładnie było, gdzie to było, trochę tutaj?
This is Tony on Flashback FM.
Nie, trochę dalej.
Liberty City's home for the best in disco, electro, and new wave.
Ten samochód się nam właśnie tutaj gdzieś respił. Tutaj. I chyba tutaj, tam trochę dalej. Takie wrażenie, że chyba dobrze pamiętam. Wow. No stąd go na pewno raz brałem. Nie ma go tutaj? O! Chyba w innym miejscu musi być. Nie, tutaj go nie widzę. To wiecie co, ja go znajdę i usłyszymy się. No dobra, powiem wam, umarłem. <laughs> Umarłem i teraz próbuję drugi raz zdobyć sobie ten samochód. Dopiero co wziąłem tą misję. To ty, to ten samochód.
I uratuj starego pana, idziemy go uratować. Byłem właśnie blisko, jak on wygląda. Ten samochód, tak byłem blisko w sumie, ale co tu powiedzieć, no. Starałem się jakoś wykminić sam. No jakiś po dłuższym czasie mi się udało. Ale mój cel? Dobra. I tutaj. Stamtąd gdzieś strzelacie, jak to jest? Kurde, z tyłu gościu, ja rozkminiam, z której strony do mnie strzela. Dobra, tutaj widać jednak goście będą w tych garażach. O, ale mu łapę jeszcze oderwało. Żeby te granatem rzucał. Nie, fuck. Dobra, wykonuję misję tą jeszcze raz. Przy okazji tak sobie umarłem. Fajnie. Ja sobie wyślę sobie misję. I już tą misję postaram się wykonać do końca. Czyli całą. Filmik widzieliśmy taki tak. Dobra, musimy porwać samochód tych Kolumbijczyków. Przyjrzałem się dokładnie trochę tej misji i już dokładnie wiem, gdzie ten samochód będzie. Bez żadnych przeszkód będziemy mogli sobie go wziąć. Tak, pomyliłem po prostu miejsca. I okazało się, że nie na stoczni, tylko przy budowie. Przy budowie jest ten... Przy budowie kręcą się te samochody. I właśnie stamtąd byśmy mogli sobie je wziąć. Mam nadzieję, że ten samochód mi daleko nie ucieknie o tym, że pojechać i wziąć misję. Dobra. Musimy pojechać sobie na przykład tędy.
Tutaj zaraz skręcić sobie w prawo, bo tutaj zaraz będzie ta budowla. To wam pokażę zaraz. O, jest, tam macie pies mi szczeka za oknem jakiś. Kapcin go zaraz rzucę. Tu jest właśnie ta budowla i tutaj powinien być zaraz gdzieś ten samochód. Gdzieś tutaj one powinny się respić. To chyba właśnie ten co pojechał w lewo. Właśnie ten. Nie, to nie ten. Jednak pomyliłem, nie jestem tutaj, wiecie, mile widziany. Wszyscy do mnie strzelają. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Wszyscy do mnie strzelają, no nie lubią mnie po prostu. To ty, to ten samochód, patrzcie. Uratuj starego pana, dobra, idziemy uratować sobie starego pana. Nie wiem właśnie, czy tutaj można parkingu, się respi on, nie wiem.
This is Flashback. Push it to the limit, people.
Ja tu nie są mapy, nie są za bardzo miejsc GTA i jak przeczytałem opis tej misji, gdzie to jest, to zobaczyłem tylko oczy. Dobra. Chciałbym trochę może lepszą broń. Aj. Dobra, chyba wszystko powinno być ok. Teraz trzeba tylko tego pana gdzieś znaleźć. Tu go nie ma. O, dzień dobry. Tutaj jest ten pan. Wejdziemy do tego samochodu. No, wsiadaj, gościu. Przez ciebie umarłem dwa razy. Dwa razy umarłem tutaj. Znaczy, przy tej misji. Jak szukałem jeszcze samochodu. Naprawdę było mi ciężko, ale cieszę się, że po jakiejś tam chwili udało mi się tą misję wykonać. Jestem w sumie zadowolony, że kolejne 3 misje na odcinek idą. Że jakoś tam w czasie się fajnie mieszczę. No i nie jest najgorzej.
Najgorzej było, jakbym jeszcze ten samochód zniszczył z tym dziadkiem. Tak po drodze. Na przykład do wody se wpaść czy gdzieś. Ale już tego nie zrobię, bo już jestem bardzo blisko miejsca docelowego, do którego mamy dojechać. 39 życia, no kurde, zajebista misja, naprawdę. Starszy pan uratowany. I mamy 40 tysięcy za tą misję, bardzo ładna kaska nam wpadła, za to będę sobie kupić jakąś kamizelkę i tak dalej. Ale to już w kolejnym odcinku, więc dzięki wielkie za oglądanie, komentarze, łapki w górę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!